Cześć ludziska. A dziś będzie troszkę inaczej niż do tej pory. Nie będzie let's playa, nie będzie a, żadnego one-shota, nie będzie generalnie o grach komputerowych, tylko o czymś, a, czemu tak naprawdę w swoim życiu poświęcam nawet więcej czasu niż grom komputerowym czy konsolowym, czyli będzie trochę o grach planszowych, o których już chyba wspominałem w kilku filmach, a, a konkretnie o jednej grze. O jednej grze, która przez lata spędzała mi sen z powiek i odkąd zacząłem tak na tak ostro grać w gry planszowe, tak naprawdę się interesować, zbierać gry, a, czyli od jakichś ośmiu, może dziesięciu lat nawet, a, będę mówił o grze Twilight Imperium, którą w końcu udało mi się zakupić. Co to jest? Zaraz wam pokażę. Twilight Imperium to ogromna, epicka, zarówno w rozmiarach, jak i zamyśle, gra planszowa, strategiczna, opowiadająca o konflikcie e, dziesięciu antycznych gal- ras galaktycznych, które walczą o wpływy przy pomocy wojny, handlu, polityki, e, walczą ze sobą o kontrolę nad galaktyką. I oczywiście my jako gracze wcielamy się w tę cywilizację i a, przewodzimy im, tak? Próbujemy a, sprawić, żeby to akurat nasza cywilizacja zwyciężyła. A dziś a, będzie tylko unboxing. Strasznie się najarałem na tą grę, na tą grę. Może to nie brzmi, ale naprawdę jestem super podniecony, że ta gra w końcu do mnie trafiła. Jest, jest tutaj, mam ją w rękach i za chwilę przy was odpakuję tą grę, ponapalam się na jej elementy, powiem, co sądzę, jakie jest moje pierwsze wrażenie i być może kiedyś będzie nawet recenzja. Ale póki co zapraszam was na moją osobistą przygodę. Jeszcze nie robiłem dla was czegoś tak osobistego na YouTubie, ale to jest tak zajebiste, że chcę, żebyście przy tym byli. Zapraszam was bardzo serdecznie. Twilight Imperium to gra Christiana T. Petersena, której pokazywana przeze mnie trzecia edycja, wydana w dwa tysiące piątym roku, robi iście kolosalne wrażenie. Wydana przez Fantasy Flight Games w czymś, co nazywali Epic Size Box, a które gracze pieszczotliwie określali trumienkami, pudłach, no, robi masakryczne wrażenie. Sama lista elementów i ich prezentacja z tyłu pudełka, no po prostu naprawdę rozbudzają wyobraźnię. To jest wow! <laughs> Zresztą wszystko teraz widzicie. Mm. Tak więc przejdźmy do rzeczy. Oto jest pudło. Tak się prezentuje. Jeszcze zafoliowane.
Zaraz pozbędziemy się tej folii. Złaś. Oj tak. Oj tak, ludzie. Ciarki. Ciarki na plecach, bo to naprawdę jest rzecz, na którą bardzo długo czekałem. Gra nie jest tania, więc jest to jeden z czynników, który do tej pory zawsze, zawsze mnie tutaj ograniczał. No złaś, złaś, złaś. O. Odkładamy wieczko. I zobaczmy, co mamy w środku. A, na początek katalog Fantasy Flight Games. Jak zwykle. Eldritch Horror. Kolorowy, ładny, dobrze prezentujący gry Fantasy Flight Games. A wszystkie, wszystkie są bardzo ładne. Wydawnictwo jest naprawdę słynie z jakości i większość gier tak naprawdę jest godna uwagi. Warto się nimi zainteresować, ludzie. A, nomen omen Twilight Imperium. Cywilizacja super. Fajna rzecz i jak widać dosyć gruba. A to nie są ich wszystkie tytuły. Co dalej? Karty cywilizacji, plansze. Powinno ich być dziesięć. Zaraz sprawdzimy. Mocno siedzi. O! Dobrze. Zaraz wyjmiemy i przyjrzymy się wszystkim cywilizacjom, jakie mamy dostępne w grze. Woreczek sio. Ehe, mroczne elfy. Hmm, ciekawe. O, Emiraty Hakanów. Najbardziej symbol gry generalnie. Te lwy. Żółwie. O, ludzie. Space Marinesi. Generalnie Federacja Sol. O, już wiem, kto będzie nimi grał. Wow. Golumy? <laughs> Koalicja Mentaków. Oni są podobno fajni. Z tyłu każdej karty mamy wprowadzenie fabularne, jak widać dość bogate. Nie, nie jest to krótka notka i tyle. Instrukcja. Oj, gruba. Z wprowadzeniem fabularnym. Bogata lista komponentów. O! Karta zgię... Karta zagięta. Hmm. No nie wygląda to fajnie, jakaś wada produkcyjna. Może wymienię, a może nie, może tak zostawię. Zobaczymy. Jak rozstawiać planszę?
Zasady, przykłady. Generalnie, generalnie ładne ilustracje, sporo tekstu. Fajnie, że są przykłady, ale i tak jest mnóstwo tekstu, tak? Trzeba przyznać, że robi to wrażenie. Prawdopodobnie jest mocno wszystko szeroko opisane, ale zaraz zobaczymy sobie, ile instrukcja ma stron. O, drzewko technologii. O kurczę, <laughs> nieźle. czterdzieści cztery strony, ludzie. Widzieliście? Czegoś, gdzie większość powierzchni zajmuje tekst. Nieźle. Choć podobno gra nie jest aż tak skomplikowana, jak, wygl- jak wygląda, jakby sugerowała instrukcja. Więc w sensie grubość instrukcji, spokojnie. Zdejmujemy wypraskę. Nie wiem, czy mi się przyda, ale jest ładna. Rynienka na karty. Hm. A to co? Coś tam jest? Nie. Czyli zapychacz, ok. Wypraski na żetony. Kurczę. A patrzcie, jak dobrze są wysztancowane. Same wypadają. To dobrze, bo to świadczy o tym, że nie będzie problemu z ich wycięciem, nic się nie podrze. Zaraz się im przyjrzymy. Folia mocno trzyma. Złaź. O! Patrzcie, wszystkie planety wypadły. Wers. Ładne. Estetyczne, czytelne. Oj. O, no same wychodzą. To jeden ze światów startowych. Co tu jeszcze mamy? Żetony akcji, kontrolę, tu przywódców, statki, piechota. No, okej. Przyjrzyjmy się planetom. Niezłe. O kurde, teraz ktoś dzwoni. Otworzysz? O wow, no trochę ich jest. A to przecież nie wszystkie. U kurde, ciężkie. Sporo kartonu. No, otwieraj się. Tadam, żetony. Wypraski z żetonami. Wow. Na serio, to dosyć ciężkie, ten karton jest sporo. Kurde, jakiś pies szczeka.
Wow, tak, przyjrzyjmy się. Żetony rozkazów, czyli akcji wybieranych specjalnych co turę, które nakierowują na daną turę tak jakby rozwój naszej cywilizacji. Każda z nich ma swoją główną cechę, jak i a, drugorzędną, tak jakby, z której mogą korzystać inni gracze, jeśli wybierzemy dany rozkaz. Dobra handlowe, pola asteroid, tor punktacji. Generalnie kto pierwszy zdobędzie dziesięć punktów zwycięstwa, wygrywa. Myślałem kiedyś, że jest Twilight Imperium jednak na Objectivesy, ale jest na punkty. A w sumie to też nieźle. Żetony różnych ciekawych niespodzianek na planetach mogą nas spotkać. Kolejny lider. Każda frakcja ma własne żetony akcji przypisane, więc tego trochę jest. Supernowa. Z tego co wiem, to nie można tam wlatywać. A świat startowy Hakanów. Ciekawostka, to chyba jedyny układ, który ma trzy planety. Zaraz sobie coś sprawdzimy, jeśli chodzi o te żetony. No, nie za bardzo, nie wyginają się za bardzo. To dobrze, to świadczy o tym, że będą trudne do uszkodzenia, trudne do zniszczenia. Gra wytrzyma bardzo długo. To najważniejsze <laughs> przy tej cenie. Teraz sprawdźmy gwóźdź programu. Ostatnia wypraska. Nic specjalnego od tekturka. A to pójdzie do wyrzucenia. Wio. No i tak. A, kosteczki jeszcze. Fajne, proste K dziesięć. Się im, proste, czytelne. Fajnie leżą nawet. Najważniejsze są czytelne. No, leżą dobrze. Co mnie te kostki wzięło? I ludzie. No i wypraski ze statkami. Takie dosyć oldschoolowe podejście, że, że figurki trzeba wyciąć z wypraski. To się już raczej nie zdarza w dzisiejszych czasach. Ale patrzcie na te modele, jak na grę planszową, no... A zwróćcie uwagę, że gra jest z dwa tysiące piątego roku. Ma już prawie dziesięć lat. O. I te modele nadal, nadal robią niezłe wrażenie. Fajne. Sześć kolorów. Gra jest od trzech do sześciu graczy. O, czarny, dobrze. Lubię, jak są czarne piony w grach. To jest rzadki kolor w planszówkach i bardzo się cieszę, że są czarne statki. Będę mógł grać swoim mrocznym imperium zła. Patrzcie na te dreadnoty. Mm. Gwiezdne niszczyciele się kłaniają. Fani Gwiezdnych Wojen już są kontentowani.
Wcześniej na żółtej prasce było widać Słońca Wojny. Zielone. Przyjrzyjmy się wypraskom. Hmm. Dużo nadlewek. Słuchajcie, nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, ale w Doomie tego samego wydawnictwa, w planszowej wersji Dooma, jak były zielone figurki, one też miały najwięcej nadlewek ze wszystkich. I tutaj z tego, co widzę, też na razie na tej wyprasce jest najwięcej tych nadlewek. To jest interesujące. Ciekawe, czy to jest jakiś inny plastik, czy coś innego. Cholera ich wie. Czerwone. No, też spoko kolor. A i niebieskie, fajne. A i to chyba jakiś paproch. To chyba wszystko, więc zajmiemy się teraz kartami. Z pomocą przyjdzie mój zarąbisty nożyk, którego normalnie używam do skrobania figurek z bitewniaków. Ostrożnie, nie uszkodzić kart. Tak. Już nie będzie nam potrzebny. B H P. Trzeba zamknąć nożyk, żeby się nie uciąć przypadkiem. Twórzmy. <laughs> Oczywiście. Jasne. Dobra. Otwórzmy do końca. Karty zaraz pozbieramy. Przyjrzymy się, co mamy na kartach. Mocna folia. Zbierzmy karty. Generalnie mój pierwszy unboxing, więc wszelkie uwagi krytyczne zgłaszajcie. Dobra, co mamy na kartach? Karty technologii w sześciu kolorach, z tego co wiem. Karty planet. I to też jest fajne, patrzcie, planety. Oprócz tego, że mają wszystkie cechy wypisane, to jest też ich krótki fluff. Każda planeta wygląda inaczej. To jest naprawdę bogate uniwersum przedstawione przy pomocy gry planszowej. To, hmm, karty polityki, różnych dekretów, które można uchwalić w czasie gry, które jakoś wpływają na fizykę rozgrywki. Ktoś może zostać wybrany jakimś ministrem, czymś takim, można wprowadzić jakiś, jakiś zakaz, embargo. To jest dobre. Karty handlowe. Każda cywilizacja ma własny zestaw tych kart. Można handlować w czasie gry naraz maksymalnie z dwiema cywilizacjami. To się przydaje generalnie. O, karty celów, które są podzielone na dwa rodzaje: publiczne i tajne, osobiste, tak? A każdy daje nam jakieś konkretną ilość punktów zwycięstwa albo jeszcze coś innego. Na przykład zakończenie gry, tak jak Imperium Rex.
Cała gra polega na próbie wypełniania tych celów generalnie. Co tam mamy dalej? Znów karty technologii. Z tego co widzę. I karty akcji. Jakichś takich jednorazowych zagrań, które albo mi dają bonusy, albo przeszkadzają innym graczom. Przyjrzyjmy się paru z nich. No, oczywiście na razie to mi niewiele mówi, nie? <laughs> Specjalnie. Zobaczmy karty. Generalnie uginają się. Trzeba będzie na nie troszkę uważać, bo jak widać nie odkształcają się całkiem z powrotem do prostej pozycji. Trzeba będzie uważać, żeby ich nie wyginać zbytnio. Może wylądują w koszulkach, zobaczymy. Gra była tak droga, że zrobię wszystko, żeby, <laughs> żeby była nieśmiertelna. O właśnie, Secret Objective. Mistrz statków. Kontroluj Mecatol Rex i miej tam przynajmniej jeden dock i dostaniesz dwa punkty zwycięstwa. Aha, i minimum osiem statków nie będących fighterami. No, jakoś tak. I znów technologia. W sześciu różnych kolorach są karty. Z tego co wiem, każdy zestaw jest taki sam. Po prostu dla, każdy, dla każdego gracza osobny zestaw kart technologii. Jak widać, też ich mało nie ma. Więc można eksperymentować ze strategiami. Dużo, dużo kart. Świetne. Okej, no jak widzicie, liczba komponentów, ich jakość, no i przede wszystkim ta ilość, pudło, no robią mega wrażenie. W tej chwili tą końcówkę nagrywam, będąc już po swojej pierwszej partii w Twilight Imperium. No, przyznam, że oczekiwania nie zostały <laughs> zawiedzione, jak najbardziej a, wszystkie moje oczekiwania zostały spełnione. Gra krótka nie jest, nasza pierwsza partia trwała pięć godzin, a graliśmy w czwórkę, ale muszę wam powiedzieć, że nie nudziłem się, pięć godzin zleciało mi szybko i jak się gra skończyła, to, to miałem w głowie taki efekt, co już tak krótko? Wciąga, jest mega i nie nudzi i cały czas się kombinuje, cały czas się mieli, cały czas się gada z innymi ludźmi, próbuje do czegoś dojść, coś wyprosić od innych, taka polityka, taka negocjacja. Jeśli graliście w grę o Tron albo coś takiego, to to by się wam również spodobało.
Jak ogram jeszcze kilka partii, możliwe, że postaram się z tego zrobić recenzję. Post- niemożliwe. Postaram się z tego zrobić recenzję i podzielić się z wami moimi wrażeniami na temat Twilight Imperium. A póki co dziękuję wam za to, że byliście ze mną w no, ważnej dla mnie chwili, bądź co bądź, mimo że to tylko gra planszowa, ale w ważnej dla mnie chwili byliście tutaj. Dziękuję wam za to i do zobaczenia następnym razem. Prawdopodobnie nad jakąś inną planszą. Na razie. Dajcie znać, czy się wam podobało, dajcie lajka, komentarz, coś takiego. Na razie ludzie, cześć.